Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z naszego szamana zabawki. Jak widzicie, wygląd się trochę zmienił, doszedł bardzo ładny item shop, bo po prostu jest piękny, a z tą szarfą teraz to mega do siebie pasuje. Trochę to kosztowało, ale myślę, że było warto. Więc co, zaczynamy kolejny odcinek i zaczniemy sobie dzisiaj od małych zakupów, bo przeglądałem rynek i wpadły mi w oko dwie ciekawe rzeczy. Mam tu na myśli dzwonek i czapkę, może się to przydać w kolejnym odcinku, jak będziemy chodzić na wodza, bo dzisiaj jeszcze nie. Dzwonek taki, 4, 5 średnie, 10 lub 20 orki, bardzo super na wybijanie ludzi pod wodzą orków. No i czapka 10, 15, 20 orki. Ja takie coś próbowałem miksować ostatnio, ale się nie udało, więc weźmiemy tą gotową za 3 wony, to jest dobra cena. Dzwonek też dobra cena, bardzo tanio, łącznie 8 wonów, a na zmianki pewnie poszło było wiele więcej. Tu jeszcze niby wachlarz jest całkiem ciekawy, ale wachlarz sobie na razie odpuścimy. No, także ja to odkładam na przyszły odcinek, a dzisiaj zajmiemy się najpierw jeszcze M2. Dzisiaj będzie M2, bo naszła mnie po prostu ochota pograć sobie na niskim poziomie i wpadł mi do głowy taki pomysł, żeby zrobić odcinek w stylu 12 godzin do M2. Miało być 24 godziny, nawet rękawice tyle przygotowałem, ale jednak będzie 12, myślę, że wystarczy, żebym zdążył te odcinki w miarę regularnie wrzucać. No i zobaczymy, ile uda mi się zrobić w tym czasie. Tylko wiecie, to ma być takie prawdziwe 12 godzin w grze. Żebym się nie pomylił, to te rękawice właśnie będą mi o tym przypominać. Jak się skończą, to znaczy, że wyzwanie będzie ukończone. I plan jest taki, żeby to nie były tylko marmury, bo wiadomo, na tym bym wyszedł najlepiej finansowo, ale nie o to chodzi. Będzie to takie pomieszane, czyli bicie metków, bossów, marmury też może będą, jak metki będą zajęte, a widziałem, że graczy jest naprawdę teraz sporo, więc <laughs> może być ciężko, zobaczymy, jak to będzie. Po prostu takie zwykłe dropienie, granie zwykłego gracza przez 12 godzin. Także co, zaczynamy sobie. Po pierwsze odbierzemy sobie misję na marmury dzikiego sługi, bo będziemy je zbijać przy okazji bicia metków, czy to potem bezpośrednio dropić na spocie, więc ta misja musi być u nas cały czas aktywna. Można to robić w nieskończoność, bez limitów czasowych, także bardzo fajna opcja na zarobek. W sumie na początek to chyba nawet najlepsza, o ile się nie mylę. No, ale nieważne. Drugim krokiem będzie teraz zapisanie pozycji i to mi trochę zejdzie, bo chciałbym zrobić wszystkie zapisy metków 30-35 w Shinso i Gino. Zapisy macie pod P, także tutaj warto sobie to też na początku dropienia zrobić. Ok, porobiłem zapisy, ale ludzi jest masa. W Shinso chyba wszystkie metki, o ile dobrze pamiętam. W Gino nie zupełnie, bo tam nie znam wszystkich lokalizacji, no ale to sobie będę na bieżąco uzupełniał. Teraz metków nie ma za bardzo, są powybijane, więc nawet nie wiadomo, gdzie te metki się respią. Bez kapitana też zapisałem, w razie czego będziemy zbijać, no ale naprawdę teraz ludzi jest masa, jak widzicie, no i mija się z celem to dropienia o tej godzinie. Ja sobie myślę, zacznę dzisiaj dropić pewnie dopiero w nocy, żeby było troszkę spokojniej, a jutro może bardziej w dzień się skupię, jak się już wkręcę w to dropienie. No dobra, no to widzimy się później po prostu. A zrobię tu jeszcze misję na bojowca przed wyzwaniem, żeby później nie wychodzić z M2 i żeby ten czas na rękawicy się nie mieszał, to zrobię to teraz. No i później będę mógł już sobie te medale czytać w trakcie wyzwania dalej. Dobra, misja zrobiona, to mamy z głowy. Ja teraz wychodzę z domu, myślę, że wrócę około północy, no i dzisiaj właśnie około północy albo pierwszej zaczniemy sobie to wyzwanie robić. I witam Was, widzowie, kilka godzin później. Mamy w pół do pierwszej. Zobaczymy, czy metki w ogóle będą wolne. No mam nadzieję, że tak, bo już jest dość późna godzina. Ale jak widać, no chyba jeszcze jest za wcześnie. Zobaczcie, tutaj metków nie ma.
Może tutaj będą, tu też nie ma. No nie mówcie, że dalej ludzie są, że wszystko jest powybijane. Zobaczmy tam. Kurde, to chyba trzeba nad ranem zacząć grać. <laughs> Ej, no serio, jest tragedia, tego to się nie spodziewałem. Nawet metków na 30 level nie ma w nocy, zobaczcie. Znaczy z punktu serwerowego super, że jest dużo graczy i w ogóle, ale z mojego gorzej. Nigdy tyle osób M2 nie było, nawet chyba w zimę. O, tu chociaż metek jest. Dobra, zbijemy go sobie. Ogólnie chyba te metki, nie wiem, czy bez alchemią bić, chyba bez alchemii będę bił, bo za szybko, zobaczcie, one schodzą. Jak będę bił te na 3-5 level, to nawet mi się nie zdążą dzikie suki zrespić do misji, żeby marmury zaliczało. Także chyba bez alchemii będziemy bić. No dobra, nieważne. Zaczynamy wyzwanie, zakładam rękawice, no i lecimy, zobaczymy, jak to będzie dalej. Wreszcie pierwszy metek na 3-5 level jest, zobaczcie. I teraz sobie biję metka bez alchemii, a i tak jest zbyt szybko, jak widzicie, te hity są <laughs> zbyt duże nawet, więc będę musiał się zatrzymywać pod koniec. No i po prostu te dzikie suki sobie dobijać, tak o, w ten sposób, jak widzicie. Dobra, już trochę lepiej z tymi metkami. Pierwsza misja na marmury zrobiona. Wcześniej chyba widocznie trafiłem przed respem jakoś, że wszystko było zbite. O, mamy PDK, to sobie te cenniejsze rzeczy właśnie odkładam na drugą stronę, a na trzecią takie gorsze, żeby zbierać wszystko. Minęły właśnie 2 godziny dropu, metków zbiłem około tam 300, nie jest źle, chociaż ludzi i tak jest dalej sporo, dziwo, 301 dokładnie, chociaż tam 20 miałem chyba zbite już na początku, ale nieważne. Większość zbiłem na 3-5 level, marmurów też jest sporo, kilka też z gleby podniosłem, bo tam dropią przy okazji. O, mamy kolejnego PDK na 30 minut, tych cenniejszych rzeczy tutaj sobie odkładam, trochę zmianek wpadło, trochę tam bestów też udało się zbić, zwoje egzo. Tutaj takie gorsze rzeczy odkładam sobie, tak poukładałem w ten sposób, żeby po prostu z metka klikać Z-ką wszystko, nie przejmować się, czy coś tam nie podnosić. Po prostu podnoszę wszystko i lecę od razu do kolejnego metka. Witam Was już o poranku, wszedłem właśnie do gry. No ludzi jest sporo dalej, widzę cały czas ktoś się kręci, metków nie ma niestety, więc zacząłem robić marmury. Porobię chwilę marmurki, jak nie będzie metków, ewentualnie jak będzie dużo ludzi, to może poświęcę tym razem 2 godziny na całe marmury, no zobaczymy, dam wam znać później. Coś wam pokażę, pochwalę się, zobaczcie, kto tu w ranking wskoczył, na razie 19 pozycja, ale się już pojawiłem, 424 metki zbite. I tak, zbijam metki, nie robię marmurów, no bo jednak tam jakieś tam spadają czasami, więc biję dalej metki. Kolejne 2 godziny, czyli dropimy już łącznie 4, około 500 metków tam zbite. Aktualnie drop wygląda tak, tyle marmurów, tyle innych rzeczy. No ludzi jest masa, coraz więcej w sumie z każdą godziną późniejszą, ale nie poddaję się, zbijam co się da, jak widzicie, besty czy nie besty. Najwyżej później, jak będzie dużo ludzi więcej, no to pójdziemy na same marmury na spota dropić. Co tu się dzieje? Zobaczcie, jeden, drugi i tam za mną jeszcze trzeci bije. <laughs> No masakra. Chciałem porobić marmurki, ale jak widać nawet to ciężko teraz. Idę poszukać jakiegoś innego spota na inny H, zobaczymy. No bo mam plan teraz 2 godziny tylko te marmury robić. O, tu trochę luźniej. Chłopie, co ty tu robisz na 75 levelu? Zobaczcie, marmurki robi w M2, no szkoda słów.
I dobra, szósta godzina dropu mija. Muszę sobie to nagrywać, żeby nie pomyliło mi się. <laughs> Teraz robiłem głównie marmury na spocie. Jak jakiś metek spadł, to też go oczywiście biłem, ale niespecjalnie jakoś. I chyba kolejne 2 godziny też będę to robił, a w nocy jak będzie trochę luźniej, no powiedzmy luźniej, to te ostatnie 4 godziny sobie spędzę tak samo jak wczoraj, czyli na metinach po prostu. I myślę, że to będzie spoko opcja, tak będzie ten drop wyrównany jakby. Kolejna rękawica zaraz dobiegnie końca. Teraz robiłem marmury przez 2 godziny. Naprawdę sporo mi dropiło też marmurów oprócz misji na glebę. No i też tam jakieś metki jak się pojawiły tutaj na spocie, to oczywiście je zbijałem. Pokażę wam ranking. Mało metków zbite, bo 550 tylko, no ale tak jak mówię, teraz ostatnie 4 godziny były bite głównie moby na spocie, a nie metiny. Więc teraz co chwilę przerwę, odpocznę sobie i jak będzie późniejsza godzina luźniej, to sobie spędzę ten czas chyba 4 godziny na metkach. Zaczynamy 10. godzinę dropu, jest prawie pierwsza godzina. No metków niestety dalej nie ma, ale trudno, trzeba to wyzwanie dokończyć. O, ale za to best kapitan jeszcze sobie ubijemy. No, także ja dropię, no i widzimy się później. Witam was rano, no w sumie w południe już. Dokończam te 2 godziny, co zacząłem wczoraj w nocy. Zbijałem metki ogólnie cały czas, ale teraz dokończam sobie te kilka sztuk, tam dzikich sztuk zostało do dokończenia, do marmuru. I odbierzemy sobie. Ogólnie zbijałem metki i wygląda to tak. 767 metków, czyli około 200 udało mi się zbić, ale dużo ludzi było ogólnie i teraz też jest dużo niestety. No ale tak wygląda drop. I tak sobie myślałem, że w sumie, żeby było porówno, no to teraz wypadałoby jeszcze 2 godziny zrobić na marmurach, bo tylko 4 były na marmurach, a żeby było porówno, to musi być 6 na metkach, które już zrobiłem, i 6 na marmurach, także ostatnie 2 godziny będą też na marmurach. I powoli kończymy nasze 12-godzinne wyzwanie, no to już tej misji na marmury nie zdążę raczej dokończyć, ale i tak myślę, że sporo tych marmurów udało się zdobyć. Zobaczcie, ponad 200 sztuk dzikich sztuk, do tego reszta dropu, trochę tam zmianek z metków się udało nadrobić, pedeków, jakieś tam bodzie, zwoje egzo i 80 szkat z best kapitanów. A właśnie, zobaczmy sobie ranking, ile przez 12 godzin udało się mi tych bestów i metków zbić. Najpierw sobie besty zobaczymy. 84 best kapitany i metinów 804 sztuki dokładnie. W sumie dość mało, ale ludzi jest po prostu tak dużo, że nigdy tyle ludzi na Nerwi nie widziałem. Chyba tylko na Akademii dosłownie. Także jak na takie warunki, to chyba i tak całkiem wynik dobry. Ja się zorientuję cenowo, ile to wszystko jest warte. Tu jeszcze taki drop, widzicie te kadeki, to też w sumie jakoś tam zagospodarujemy na pelerynki zaraz. Tu jeszcze można wymienić te dodania na zmianki, bo jest taka możliwość, istnieje. Wymienimy sobie to, no i mamy ile łącznie? No łącznie w sumie wyszło idealnie 3 staki. Jeśli nic nie marnuje, wymienimy jeszcze te kadeki na pelerynki, bo też taka możliwość istnieje od jakiegoś czasu u BLGO. No i zobaczymy, ile z tego wszystkiego wyjdzie. O, widzicie, tutaj kilka tysięcy już będzie. No za wszystko ładna sumka się uzbiera, a te pelerynki też zawsze można sprzedać. Mamy tu całą resztę, 7000 ponad, zmieściło się do EQ. Zobaczmy, ile łącznie w całości. 11 800. Ładna sumka się uzbierała.
Myślę, że spokojnie po 5 kk za stack można wołać, albo nawet więcej, jak jakieś raty będą, to wtedy pelerynek brakuje i można je sprzedawać trochę drożej. No, powiem wam, że mam złą wiadomość, złą raczej dla mnie w sumie, bo marmurki poszły dość mocno w dół. I w ogóle zobaczcie, ile jest sklepów z marmurami, tyle to nigdy nie widziałem, patrzcie. Wpisujemy marmur polimorfii i uwaga, 420 sklepów tylko na H2. Ja się <laughs> boję zobaczyć, co jest na H1. No ale gorszą wiadomością jest to, że naprawdę te marmury poszły w dół i zobaczcie, po 40 kk, orki po 100, co też jest bardzo tanio. 40 kk zasługi i to i tak jest nie aż tak najtaniej, bo widziałem przed chwilą po 35 nawet sklepy były powystawiane, więc no nie fajnie. Widzicie, 42, 35, 40, no tak różnie stoją. Teraz akurat tego sklepu nie widzę. Oczywiście zawsze jak na nagraniach. O, 80 kk orki, no to jest po prostu tak tanio, że <laughs> nie opłaca się ich dropić. Ale to jest spowodowane tylko tym, że jest multum nowych graczy. Ja nie wiem, co się stało, chyba przez te wakacje po prostu, także no po takiej taniej cenie chyba tych marmurków nie będę sprzedawał, ja sobie je zostawię dla siebie, ale oczywiście w podsumowaniu je policzymy. No myślę, że po 40 kk od sztuki, bo taniej to nie ma co liczyć nawet, już nie przesadzajmy, nie? Dobra, to ja sobie to podsumuję wszystko i zaraz wam powiem, ile dokładnie tego wszystkiego wyszło już finalnie łącznie. Tu jeszcze otworzyłem złote szkatułki, wypadły z tych cenniejszych rzeczy rybiości, 4 rady, jakieś tam pedeki, no i w sumie chyba tyle. Ale do podsumowania też ten drop wliczę. Dobra, wszystko policzone. Tu wam wrzucę oczywiście cenówkę, co po ile wyliczyłem. No i wyszło to dość średnio, bo 12 wonów za 12 godzin, czyli wychodzi won na godzinę około. Dość mało, ale z drugiej strony jak na początek gry, na zarobienie na podstawowe EQ, jakąś tam matową alchemię i ruszenie dalej, to w zupełności wystarczy, bo bijecie sobie ten 2 dni, no i macie już to wszystko z głowy, więc jak na M2 to chyba ok, biorąc pod uwagę, ile tam było graczy, bo naprawdę było bardzo, bardzo dużo, aż byłem w szoku. Na pewno jakby było mniej ludzi, to wyszłoby to o wiele lepiej. No, ale nieważne, w kolejnym odcinku planuję zrobić coś podobnego, ale na orkach i tam już będzie ciekawiej, bo uderzymy w poli i zbijanie wodzów, a słyszałem, że tam się dzieje naprawdę dość ostre dymy ostatnimi czasy, więc ten szaman może się tam fajnie sprawdzić. No, ale nie uprzedzajmy faktów, to będzie w kolejnym filmie, a na dzisiaj tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę, no i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!